No, siemaneczko wszystkim. Dzisiaj film już ze szklarni. Co tam słychać? Jak widzicie, opuncja figowa puściła bardzo dużo nowych liści. 3, 4, 5, 6. Wygląda naprawdę fajnie. Pomocnik oczywiście pilnuje. Standard. <laughs> No i po kolei. Tutaj, jak widzicie, rośnie wawrzyn szlachetny, czyli liść laurowy potocznie, co sobie dodajemy w domu jako przyprawę. Tutaj mamy, to jest, nie pamiętam nigdy, czy to jest kolokazja, czy alokazja, ale chyba kolokazja Limy Aide. Jak widzicie, śliczne liściory wypuściła. Tutaj była roślina mateczna, która przez zimę padła, ale wypuściła odrosty. Także tak to wygląda. Tutaj z tyłu mamy kukulatę variegatę. Tam sobie jakieś pepinioki rosną, pepinko młode z gałązek. I tam z tyłu jeszcze mam, jak to się nazywa, granaty. Granaty mam. Tutaj mamy plumerię wąskolistną. Tutaj mój piękny papirus nilowy. Zobaczcie, jak się rozrósł. Muszę wam pokazać z daleka. To jest ten stary liść, który został z jesieni. No i tutaj wszystko nowe. Przyrosty. Zobaczcie, będą kwitły. Ale powiem wam, że w zeszłym roku nasionka zbierałem i wysiewałem na kilka sposobów. I no niestety nic z tych nasionek nie wyszło. Tutaj jedziemy dalej. Tutaj mamy alokazję Yucatan Princess. Jak widzicie, babyki daje. No i tu mam babyczkę takiego małego. Jakby ktoś chciał, to tego mogę upłynnić. Tutaj Musa acuminata Williams. Też roślina mateczna nie przeżyła, ale zostały dwa. A zresztą dalej dojdę, to wam pokażę tego Williamsa. To jest odrost mały, który oddzieliłem i był w szklarni zimowany. No i dał radę w szklarni. Tutaj mamy kolejną kolokazję Hawaiian Punch. Jak widzicie, miałem troszkę przędziora, ale pryskałem. Mam nadzieję, że się nie będzie pokazywał. Tu jest to, co zostało z mojego dużego bananowca Musa acuminata Dwarf, czyli standardowy Cavendish. Oczywiście padł, no i odrost rośnie. Tutaj jest mój rarytasik Musa acuminata Cola Marble. Zobaczcie, jaki ma liściorek fajny. O.
Takie wariegacje. Wszystkie liściorki mają, bardzo ładnie wygląda. Tutaj jest Musa Florida, którą w zeszłym roku kupiłem z Tissue Culture. Była taka maleńka, miała ze 3 cm. No i przezimowała na macie grzewczej i tak teraz wygląda. Tutaj jest, zaraz wam powiem, kurde, to jest, no zapomniałem, zaćmienie, no nieważne, w każdym bądź razie, jak się przypomni, to wrócimy. Tutaj zwykły Cavendish. Tutaj mamy Grand Nine'a, który też dorosła roślina była, taka już z 2,5-3 metry pień, padła, no i odrosty idą. Kolejny bananek, no to myślę, że każdy pozna. Przepiękny. Zobaczcie, jakie te liściorki czerwone. Niestety też rośliny, które miałem dwie, nie przezimowały u mnie, ale tak mi się podoba ten banan, że postanowiłem go sobie odkupić. Idziemy dalej. Plumeria. Tutaj mamy Gros Michel. Gros Michel zimował też w domu. Ścięte liście, jak widzicie, tutaj już puścił jednego w szklarni. No i tutaj mamy z nasionek Passiflorę manicatę, którą wysiewałem. No i ta passiflorka ma mieć piękne czerwone kwiaty, zobaczymy. No już przesadziłem po prostu do większej doniczki, żeby szybciej rosły i zobaczymy. Tutaj kolejna perełka. Nie widziałem, powiem Wam szczerze, takiej w Polsce u nikogo. To jest Alokazja Green Carpet. I pełna nazwa to jest Alokazja Sulawesi Green Carpet, tak? Ona jest taka zielona i ma taką panterkę na łodygach liściowych. Naprawdę wygląda bardzo ładnie. Tutaj mamy passiflorę, czyli marakuję jadalną. Tutaj w tej doniczce pustej jest to, co zostało po mojej dużej welutinie. Mam nadzieję, że coś jeszcze wyjdzie. No ale zobaczymy. Tutaj jest Musa Williams, o którym mówiłem, że rósł i padł, ale tutaj coś się już po kolei powoli wysuwa, także może jakiegoś odrosta jeszcze wyda oprócz tamtego, którego mam. Tutaj są alokazje, które sobie rosną razem z tym, z papierusem w hydro.
Mają się bardzo ładnie. Zobaczcie. Tej nazwy nie pamiętam, ale zaraz. To jest Modisur. Modisur, ta po prawej. Piękna alokazyjka. Zobaczcie. No i tutaj jest druga. Piękne liściorki. Tutaj mamy bananki SNT Ventricosum Large Seed. Jeżeli by był ktoś zainteresowany, no to widzicie, kilka mam sadzonek. Tutaj są te banany, które są bardzo podobne do Musa Basio, te rumuńskie, które ostatnio dostałem, dwa. Jak widzicie, liściorki już puszczają, także mają się dobrze w doniczkach. No i zobaczymy, jeszcze chwilę przesadzę je do gruntu, przynajmniej jednego. No bo chcę zobaczyć, jak będą zimować, bo one podobno zimują w gruncie. Tutaj mam kilka małych maurylasków. No i tutaj dochodzimy do też rarytasików. Tutaj mam od Kasi zielistkę orange z nasionek. Tutaj mam kordylinę purpureę. Kordylina Australii zwykła, tylko że czerwona purpurea. Tutaj jest Indivisia. Po 5 nasionek miałem, a zobaczcie, tu wyszły tylko dwie, tu jedna. Niestety. Tutaj jest alokazja Pharaon Mask. Kilka też sadzoneczek mam. I jedziemy tutaj po kolei. Tutaj są amorfofalusy. Część jeszcze nie wyszła, to nie będę mówił. Tutaj jest Maria Bilis. Jeden wyszedł. Tutaj jest Asper. Titan jeszcze nie wyszedł. Tutaj mamy jednego Amorphophallusa. Zobaczcie, jak wygląda. To jest Interruptus. Tu jest jeden, tu drugi. Wychodzi. Tu jest duża Pharaon Mask. Naprawdę zarąbista to jest roślinka. Wygląd ma kozacki. Tutaj dochodzimy do kolejnej roślinki. To jest Andaman, która miała mieć przebarwienia takie żółto-białe, zielone. No zobaczymy. Póki co tutaj jest taka limonkowa u mnie w szklarni, ale może będzie miała te przebarwienia. Tutaj mamy Typhonium giganteum.
Tutaj mam dwie alokazje, które bardzo cienko mi rosły w witrynce. To są alokazje variegaty. Macrorrhiza variegata. O, i obydwie widzę jakieś tam mają wariegacje. Ta trochę mniej, ta ma więcej zieleni. Ta ma trochę więcej tej wariegacji. No zobaczymy, jak podrosną, jak będą wyglądały. Tutaj Amorphophallus Mary Sizemore się wysuwa. Tutaj mój największy titan się śmieje. Zobaczcie, wychodzi coś tak w końcu z tej ziemi. Także zobaczymy. Tu Amorphophallus dracunculus też wyłazi. No i tu mamy Amorphophallus bulbiflor. Już ładnie się rozwinął. No ten to naprawdę wygląda kozacko. Zobaczcie, jaką ma fajną tą nogę. Jakie fajne wzorki. O. Tutaj z tym mamy Amorphophallus albus. Albusik też ładnie wygląda. No i tutaj królowa kolokazja Redemption. To jest ta, która ma różowe środki. No i faktycznie te dorosłe liście już zaczynają mieć takie różowe przebarwienia. Zajrzymy tutaj do tego najnowszego. Zobaczcie, no będzie kozacko wyglądać. Się zastanawiam jeszcze, czy jakbym na dwór dał, to czy nie będzie bardziej ten różowy wyrazisty, ale to zobaczymy. Jak widzicie, jakieś baby'czki się pojawiają, więc oddzielę sobie jedną, zostawię w szklarni, a tą dorosłą może dam na dwór. Pewnie przypali liście, ale trudno. No i tu mam jeszcze na koniec jednego Grand Nine'a, którego wsadziłem w grunt. Maluszka, jakieś ogóraski, pomidorki rosną, zobaczcie, już mam nawet owocki. Także fajnie to się wszystko zbiera. Tu jakieś papryczki, tu ogórasek znowu. O, a tu musa kot. <laughs> No i tu mam jakieś wysiane też jeżówki, albicje, trawę tą, która na czarno rośnie, malwy, taka drobnica. No i bauhinie. Bauhinie. Powiem Wam, że kiełkowanie już w tym roku dużo gorsze, bo nasionka już mają drugi rok. No ale tam chyba z 10 3 czy 4 sztuki wyszły. No, także to tyle. Tak to wygląda w szklarni. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Pokazałem Wam dzisiaj naprawdę bardzo dużo rarytasików, takich perełek. Także <clears throat> mam nadzieję, że będą ładnie rosły. Trzymajcie się, na razie. Cześć.